Zrobiłem coś takiego. Takie diody. No i niestety lutownica tego już nie wytrzymała. Stopiła się. Bo się nie zapaliła, już musiałem ją wrzucić do wody. Wyłączyć z prądu i wrócić do wody. Bo jeszcze by się zapaliła obudowa. Więc kupiłem sobie drugą polską lutownicę. Też idzie elektrośmieci. Kupiłem sobie lutownicę marki Lutpol. Faktura, Paragon. Gałązka, spółka jawna, Stojadło, ulica Warszawska. Taką lutownicę już kiedyś miałem. Coś w tym stylu. Tylko e, wadą tej lutownicy jest mocowanie grotu, bo, bo zaletą tej chińskiej Topex było to, że groty były zaciskane. Uciekła śrubka jakaś. I tutaj są groty i tu jest lutownica. To mi uciekła śrubka. Mhm. Gdzieś mi odfrunęła. Jest. Te śrubki niestety łatwo jest ukręcić. Grot może zamocuję. Tylko nas poleci. Dzisiaj w Kauflandzie mają tanie, tanio wkrętaki. Dwie sztuki obniżka. Instalujemy to. Kurde. Ciężko to gwintowane, ale ciężko jest to kręcić. Grociki, takie dealerce. Są małe groty.
A jestem spocony, kurde. Obawy o śrubki, czy się nie... Podkładka nie jest taka istotna. Się wydaje. Dobra, już mamy grot przygotowany. Polskiej produkcji lutownica w każdym razie. Oświetlenie grotu to mogło być lepsze, bo ta żarówka tak błyskawicznie się nagrzewa. No, nagrzało się. To tak wygląda lutownica. Lutpol L T C. Maciej Ptaszek, dziewięćdziesiąt trzy czterysta osiemdziesiąt osiem Łódź, ulica Czachary sześćdziesiąt cztery. Lutownica transformatorowa Lutpol. Nie do zajechania, można powiedzieć.